Cześć, witajcie ponownie na moim kanale. Dzisiaj przygotowałam dla Was szybkie i proste przepisy z wykorzystaniem odżywki białkowej. Bardzo często mnie pytacie, jak możecie podbić białko w diecie, więc jak najbardziej można wykorzystać je do koktajli albo na przykład, uwaga, polać nią ulubione ciasto. Także dzisiaj przygotowałam dla Was kilka przepisów, w tym, uwaga, kakao ceremonialne z wykorzystaniem naszych ulubionych odżywek białkowych, uwaga, w trzech smakach. Także będzie wanilia, słony karmel i oczywiście czekolada. Koniecznie subskrybujcie mój kanał po więcej takich przepisów i żeby być na bieżąco z filmami, które jednocześnie mówią o tym, jak się zdrowo odżywiać, jak wybierać właśnie zdrowe alternatywy, jak wykorzystywać szybko triki pielęgnacyjne. Także mam nadzieję, że dzisiejszy temat i aż 3 przepisy Wam przypadną do gustu i uwaga, to będą nietypowe połączenia, więc myślę, że Was zaciekawię i bardzo się będę cieszyć, jeżeli te przepisy pojawią się również u Was, więc jeżeli tak się stanie, oznaczajcie mnie na Instagramie i pamiętajcie o subskrypcji kanału.
Dziewczyny, ten przepis Was na pewno zaskoczy na moim kanale, ponieważ wiecie, że jem niskowęglowodanowo, natomiast u mnie domownicy bardzo lubią pieczoną owsiankę, banany, więc ja zrobiłam oczywiście, jak widziałyście w ostatnim vlogu, zapas bananów dla Ksawerego. Zresztą muszę Wam powiedzieć, że to, że Wy jecie niskowęglowodanowo, to jest jedno, ale nie ograniczajcie osób, które są w Waszym otoczeniu i tak naprawdę dajcie dużą swobodę, dlatego też ja wprowadziłam u nas po prostu śniadania wysokobiałkowo-tłuszczowe, więc jemy jako pierwszy posiłek taki mocno energetyczny, trzymający przede wszystkim posiłek w postaci jajecznicy, jajka sadzonego, mamy awokado, oliwki, weekendowo bekon, boczek, dobrej jakości szynki czy też sery, ale w drugiej opcji posiłku tak naprawdę u mnie Natan czy Ksawery mają dowolność, jedzą co lubią, a na przykład Natan jest bardzo dużym fanem pieczonych owsianek i muszę Wam powiedzieć, że wolę mu zrobić taką owsiankę, niż żeby po prostu sobie zalał mlekiem, takim zwykłym, tradycyjnym, wiecie, prosto z półki UHT i ja już po prostu czuwam nad tym, żeby ta owsianka była po prostu bardziej wartościowa, więc przede wszystkim zalewamy płatki owsiane, tutaj będzie ich około 30-40 gram. Następnie zalewamy dobrej jakości mlekiem i co ja bardzo Wam polecam, to mleko kokosowe. Ono przede wszystkim ma niską ilość węglowodanów, więc już w tym połączeniu to będzie świetna opcja, ale jednocześnie jest najzdrowsze. Często nie mamy dostępu do świeżego mleka prosto od krowy, więc tutaj opcja odpada. Natomiast ze wszystkich tych roślinnych to właśnie kokosowe jest jedyną możliwą, najlepszą opcją do wyboru, ponieważ ma mało węglowodanów i naprawdę jest mało słodkie. Słuchajcie, kolejna rzecz to białko. Natan jest ogromnym łasuchem czekolady i muszę Wam powiedzieć, że my staramy się obniżać tą ilość słodyczy w ciągu dnia, dlatego też białko czekoladowe jest najmniej słodkie, ale jednocześnie smakuje naprawdę ekstra czekoladą. Także to Wam polecam, ponieważ ta czekolada jest taka delikatna, taka puszysta.
I to po prostu mieszamy. Ja daję mniej więcej 20 gram takiego białka i następnie wkrawam banany. Muszę Wam powiedzieć, że ja zauważyłam, że banany krojone są o wiele mniej słodkie niż banany, które po prostu ubijacie. Więc to jest też fajna opcja. Możecie oczywiście to zmieszać, natomiast ja będę po prostu kłaść te banany na wierzchu, żeby ta owsianka była jak najbardziej taka wilgotna, więc to jest naprawdę super opcja, żeby przygotować szybki, bogaty w białko posiłek, a jednocześnie energetyczny na drugą część dnia. Także sobie przetestujcie. Owsianka tak naprawdę jest bardzo prosta w wykonaniu, dosłownie zajmuje 5 minut, więc nawet, słuchajcie, szybciej się ją robi niż zwykłą, tradycyjną, moim zdaniem o wiele mniej wartościową kanapkę.
Teraz Wam pokażę zupełnie inny przepis, który może Was zaskoczyć, ale też myślę, że jak lubicie testować nowe smaki, to Wam będzie bardzo odpowiadał. Bo słuchajcie, będziemy bazować na słonym karmelu, ale tym razem w postaci polewy. Ja Wam oczywiście powiem Wam, co potrzebujecie, ale w pierwszej kolejności skupimy się na daniu głównym, bo słuchajcie, będziemy zawijać szynkę prosciutto, czyli taką właśnie włoską szyneczkę. Do tego, uwaga, pokroimy sobie figi i następnie dodamy sera pleśniowego. To słuchajcie, zapieczemy i na końcu, kiedy to wszystko będzie gotowe, już będzie takie delikatnie chrupkie, będziemy polewać to wszystko słonym karmelem. Wiecie, że u mnie placuszki z boczkiem bardzo Wam się spodobały i też testowało się ten smak, także myślę, że to będzie naprawdę bardzo fajna opcja, żeby zrobić coś ale na słodko, ale jednocześnie na konkretny. Także będziecie miały fajną ilość białka, bo będzie szyneczka, tłuszcze i też jednocześnie białko. I słuchajcie, białko w postaci słonego karmelu i delikatnie to wszystko przełamiemy właśnie figą. Także jestem ciekawa, czy zrobicie to w domu i czy finalnie będzie to Wam smakowało.
Pierwszą rzeczą, którą zrobimy, to przede wszystkim przygotujemy szynkę. I możecie oczywiście w szynkę zawinąć Wasze dodatki, no bo to nie muszą być, słuchajcie, figi, to może być śliwka, to może być jabłko. Tak naprawdę możecie zrobić po prostu wersję na wytrawnie i dopiero polać sobie na przykład polewą. Spróbujcie, to jest naprawdę bardzo fajny przepis. Więc ja wykorzystam, tu są bardzo duże plastry, więc też miejcie to na uwadze, że będziemy je, słuchajcie, zawijać o, w ten sposób. Zrobimy takie jakby ślimaczki i w to będziemy, słuchajcie, wkładać później, jak już zrobimy sobie taką jakby rolatkę, nasze figi. To jest bardzo prosty, banalny przepis. Myślę, że wiele z Was naprawdę zrobi go w domu i będzie zachwycone. Słuchajcie, tak naprawdę zmodyfikowałam w trakcie swój przepis, ponieważ zauważyłam, że mam jeszcze jedną śliweczkę, a że ja kocham śliwki i uważam, że jest teraz sezon w pełni, to zrobimy sobie takie plastry jeszcze śliwki do tego i będziemy przekładać naszą figę. Ja muszę Wam powiedzieć, że bardzo lubię figi, ale z uwagi na to, że jestem teraz na diecie ketogenicznej, po prostu mniej je jem i muszę Wam powiedzieć, że bardzo, bardzo lubię w ogóle ten smak. Ona jest przede wszystkim bardzo słodka, więc możecie sobie w międzyczasie tutaj po prostu powtykać tą figę.
Nasze śliweczki. Możecie to, słuchajcie, też posypać odrobinę cynamonem, więc też będzie później się super komponowało z naszym całym tym słodkim rytuałem polewania właśnie po prostu białkiem o smaku słony karmel. Także no zobaczymy, jak to, słuchajcie, wyjdzie. Jestem ciekawa, czy przede wszystkim to są Wasze kubki smakowe i czy zrobicie taki przepis. Do polewy tak naprawdę możecie użyć wszystkiego. Przede wszystkim białko będziecie mieszać z wodą, więc ja przygotowuję sobie po prostu dwie miarki proszku. Nawet, słuchajcie, mniej, takie półtora, ponieważ zrobiłam sobie małą porcję i będę następnie dolewać odrobinę wody. Pamiętajcie, żeby ta polewa nie była za rzadka, ale też nie może być za gęsta. I tutaj możecie dodać oleju MCT, albo ja bardzo często do ciast używam masełka. To jest, słuchajcie, masło ghee sklarowane. I przygotowujemy naszą polewę. No, powiem Wam, że dosłownie idealnie mi się nalało wody, bo ona będzie i delikatnie gęsta, ale też, słuchajcie, nie będzie za gęsta, nie będzie też za rzadka, więc słuchajcie, taka konsystencja polewy jest moim zdaniem idealna. Także no, jestem ciekawa, jak wyjmę z piekarnika resztę dania.
Czekałam, dziewczyny, jak to wystygnie, ale zobaczcie, jak to obłędnie wygląda. Powiem Wam, że w smaku jest naprawdę pyszne, ale pokażę Wam tą konsystencję. Słuchajcie, szynka się cudownie zapiekła. Możecie to oczywiście pokroić, ale w połączeniu właśnie z tym całym sosem, serem, to jest petarda. Dlatego ja, słuchajcie, lubię kreatywne przepisy. Mega. Zapisujcie i wypróbujcie.
Kolejny przepis będzie z wykorzystaniem prawdziwego kakao. Słuchajcie, to jest podobno napój bogów. I oczywiście można pić tylko i wyłącznie kakao z olejem MCT samo. Natomiast ja Wam dzisiaj pokażę właśnie z odżywką białkową. To będzie naprawdę fajny patent. Także z Ksawerem przetestujemy sobie nowe kakao i jednocześnie z naszą ulubioną waniliową odżywką białkową, bo myślę, że do tego kakao będzie wprost idealna. Także zobaczcie, mamy czekoladowe, słony karmel i wanilię.
W przepisie, jak
Jak widzicie, jest przygotowanie takiego jakby trochę kawowego naparu z 1 litra wody, natomiast ja przygotuję nam po prostu porcję mniej więcej po 250 ml, ponieważ resztę będzie to mleko i odżywka białkowa, więc myślę, że spokojnie takie 350 ml wyjdzie nam napoju. Idealnie na taki duży, gorący kubek.
bardzo
Dobrze pokruszyć, ponieważ będziesz je wrzucać do wrzątku, także spokojnie możesz to zrobić na przykład nożem, możesz też zrobić to na tarce, ale muszę Wam powiedzieć, że w przypadku tarki, którą ja mam, to się nie sprawdziło. Wolę jednak po prostu pokruszyć kakao jak orzechy, więc robimy to w ten sposób, że kakao drobno
Kroimy, ono się bardzo dobrze kroi. Powiem Wam, że naprawdę jest też pyszne w smaku, więc spokojnie można sobie kilka zawsze takich kostek, jeżeli macie ochotę na coś słodkiego, po prostu zrobić i zobaczcie, bardzo prosto się kruszy. To będzie naprawdę, myślę, że pyszne kakao. No i jednocześnie mocno rozgrzewające. Teraz, dziewczyny, przechodzimy do bardzo, moim zdaniem, przyjemnego momentu i równie słodkiego, czyli przygotowujemy sobie mleko kokosowe. Ja bardzo Wam polecam kokosowe. I do tego dodajemy odżywkę łyżki białkowej. Identycznie robimy kawę, tylko po prostu do spienionego mleka od razu wlewamy kawę, więc możemy sobie zrobić z ekspresu latte. Natomiast ja dzisiaj postanowiłam dla Was zrobić rozgrzewające kakao, więc wystarczy nam łyżka białka. Może być nawet w sensie troszeczkę, o, większa taka czubata. Dosypujemy odrobinę, bo robimy sobie takie przepyszne latte i będziemy spieniać. Teraz, dziewczyny, ostatni krok, czyli do naszego spienionego mleka przelewamy napój bogów, czyli kakao. Muszę Wam powiedzieć, że to wygląda obłędnie. Ksawery już pije swoją część. Muszę Wam powiedzieć, że jest zachwycony.
Chyba jem.
Chyba jesz. Także smacznego. Jeżeli macie ochotę na podkręcenie troszkę temperatury, dodajcie cynamonu. Właśnie przygotujcie sobie ulubioną odżywkę. Karmel, czekoladę, wanilię. Przepis wyszedł mega. Nie jest bardzo słodki, smakuje yummy. Ksawer zawsze mówi yummy. Także pamiętajcie, że macie zniżkę też na białko. Możecie skorzystać z mojego rabatu minus 20%. Ja Wam oczywiście je podlinkuję i macie 3 naprawdę bardzo fajne przepisy. Także korzystajcie. Mam nadzieję, że ten przepis z szynką zrobicie, bo jest po prostu obłędny i zamiast figi wykorzystajcie ulubiony owoc. Także ja się z Wami żegnam, ściskam Was cieplutko i do zobaczenia. Trzymajcie się. Cześć!